A Jedi. Remind our friend here why his kind are supposed to be dead.
Witajcie, witajcie! Co przyniesie kwiecień? A całkiem sporo dobrego. Jak dla mnie to najmocniejszą propozycję kwietnia widzieliście już na początku filmu. No ale o tym za chwilę. Lecimy po kolei. 11 kwietnia premierę ma gra Sherlock Holmes The Awakened. Jest to generalnie przygodówka, ale nie brakuje jej elementów akcji i horroru. Widok jest zza pleców bohatera, a klimat gry ciężki i przepełniony tajemniczością. Na pozór prosta zagadka kryminalna zamienia się w prawdziwy koszmar. Zapowiada się nieźle. Natomiast 18 kwietnia zagramy w Minecrafta, ale w zupełnie nowej odsłonie. Minecraft Legends bardziej przypomina klasyczną wersję niż na przykład Minecraft Dungeons. Jednak nie zabrakło nowości. Osobiście jakimś wielkim fanem gry nie jestem, chociaż doceniam jej otwarty świat i ogromne możliwości, jednak nieco bardziej skłaniam się w stronę gier typu hack and slash, jak właśnie wcześniej wspomniany Minecraft Dungeons. Ale oczywiście dajmy szansę nowej odsłonie, która stawiać będzie nie tylko na dynamiczną akcję, ale i uwaga, uwaga, wprowadzi elementy strategiczne. Więc liczyć się będzie nie tylko szybkie klikanie, ale także zmysł taktyczny i odpowiednie planowanie obrony i ataku. Będzie nowy hit? Zobaczymy. Dzień później, 19 kwietnia, pojawi się dodatek do rewelacyjnej gry, która niestety jest póki co zarezerwowana wyłącznie dla posiadaczy PlayStation 5. Chodzi o jeden z flagowych tytułów Sony, czyli Horizon. Najnowsza odsłona, czyli Forbidden West, doczekała się sporego dodatku o nazwie Burning Shores. Efekty wizualne i rozmach gry mają być epickie, no i tytuł ten skorzysta w pełni z potencjału tej świetnej konsoli, której posiadaczem niestety nie jestem. Ale kto ma PS5, to może już zacierać rączki. Natomiast kolejny tytuł dostępny będzie również dla fanów Xboxa, PC-towców i oczywiście także na PS4 i PS5. Dead Island 2. Tak, ta gra istnieje, co więcej, sądząc po zwiastunie, zapowiada się niezwykle dobrze. Bardziej drastyczne sceny z wiadomych przyczyn musiałem usunąć, ale uwierzcie mi, w tej grze jest ostro. Sposobów na masakrowanie przeciwników mamy wiele i ta gra osobiście przypomina mi nieco skrzyżowanie pierwszej części Dead Island z pierwszą częścią Dying Light, a to mocne połączenie i bardzo chętnie spróbuję swoich sił w tej grze. Bo do tej pory grałem w pierwszą część Dead Island, drugi tytuł z dopiskiem Riptide oraz obie części Dying Light, więc dla mnie ta gra jest pozycją obowiązkową. Już jesteśmy prawie przy końcówce miesiąca. 27 kwietnia zagrać możemy w kolejną grę z ciężkim klimatem.
The Last Case of Benedict Fox. Inspirowana jest twórczością Lovecrafta, więc dla fanów tych klimatów nie lada gratka. Ale uwaga, ta gra jest platformówką, tak ją można nazwać w uproszczeniu, za to posiada ciekawą oprawę graficzną i dynamiczną akcję. 28 kwietnia, ten dzień będzie pamiętany długo, cytując klasyka.
This will be a day long remembered.
Na ten tytuł czekam najbardziej i oglądając zapowiedzi i trailery, z jednej strony widzę sporo nowości, wygląda na to, że dało się jeszcze ulepszyć i urozmaicić grę, która sama w sobie już była bardzo udana i wciągająca, ale czy nie poszło to za daleko w stronę fanservice, ponieważ nasz młody Jedi ma teraz do wyboru chyba zdolności wszystkich mistrzów Jedi oraz także Sithów i innych złoli. Można nad tym medytować, ale pod względem gameplayowym na pewno będzie to na plus, tym bardziej w połączeniu z elementami kooperacji. Star Wars Jedi Survivor, premiera już, albo jak kto woli dopiero 28 kwietnia. Dajcie znać w komentarzu, która z tych gier najbardziej Was zainteresowała. Jeśli materiał się spodobał, zostawcie łapkę w górę. A dzisiaj to wszystko, trzymajcie się.
After all we've done, the Empire's only grown stronger.
Zapraszam do zapoznania się z ofertą partnerów kanału. Sklep MocnyKomputer.pl, producent komputerów gamingowych Mastero oraz serwis Instant Gaming, w którym znajdziecie gry na wszystkie platformy.